Hejcia hej, z tej strony Kotecek, a dzisiaj porozmawiamy sobie o nowym anime, jakim jest Cyberpunk. Cyberpunk, czy warto? Zapraszam do oglądania! Tradycyjnie mam tutaj swój e, kajecik, tym razem jest to, e, tam Lusia w tle będzie hałasować, to się nie przejmujcie. E, tradycyjnie teraz jest to e, kalendarzyk. Zacznijmy od e, długości odcinków, e, ilości odcinków. Cyberpunk ma odcinków dziesięć, co jest zarówno plusem, jak i minusem. Plusem dla tych, którzy lubią szybką akcję i jak anime szybko się toczy i jak lubią, gdy anime jest na takiej do pochłonięcia na jeden wieczór. Minusem to dla tych, którzy lubią jednak takie tasiemce, dłuższe animacje, ale według mnie dziesięć odcinków jest bardzo, bardzo kuszące, właśnie ze względu na to, że można połknąć to anime w jeden wieczór. Kreska. Jest to nowe anime, co za tym idzie, ma również nowoczesną kreskę. Ta kreska oraz sama animacja jest bardzo, ale to bardzo przyjemna dla oka i po prostu miło się to ogląda. Dla mnie jest to jak najbardziej ogromny plus całej animacji. Postacie. Głównym bohaterem całego anime jest David Martinez oraz Lucy, którą w sumie można zaliczyć również jako główną postać. Mamy też kilka postaci pobocznych i zarówno powiem Wam, że postacie te główne, jak i postacie poboczne są bardzo dobrze i ciekawie rozplanowane. Zarówno ich teraźniejszość, przeszłość, jak i przyszłość są bardzo spójne i tworzą razem piękną całość. Akcja w tym anime jest dosyć dynamiczna. Ze względu na to, że ma ono tylko dziesięć odcinków, akcja jest bardzo, bardzo szybka, trzyma widza w napięciu i jeżeli ktoś lubi takie trzymanie widza w takich emocjach, w takim napięciu, no to to będzie anime jak najbardziej dla, dla niego. Jeżeli ktoś jednak woli, że to anime tak się bardziej ciągnie, akcja się rozbudowuje powolutku, powolutku poznajemy postacie, ich właśnie przeszłość i tak dalej, no to to anime mm, nie zapewni Wam tego. To anime jest bardzo szybkie, wszystko szybciutko się dzieje, co jest zarówno plusem, jak i minusem. No zależy też dla kogo, prawda? Zakończenie. Więc powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się takiego zakończenia. Spodziewałam się innego zakończenia, co też jest um, w sumie dobrą sprawą, bo zakończenie było takie nieoczywiste, nieoczekiwane i zakończenie było dosyć łzawe. Więc jeżeli nie popłaczecie się na zakończeniu, to na pewno się wzruszycie. Podsumowując, Cyberpunk jest anime dosyć krótkim, trzymającym w napięciu, mającym bardzo dobrze rozplanowane postacie oraz z nieoczywistym zakończeniem. Więc sądzę, że to anime oceniam na mocne osiem na dziesięć. Ogólnie polecam, I jeżeli jesteście ciekawi, czy warto, to mówię Wam z mojego własnego doświadczenia, że mi się podobało i warto. To było na tyle w tym materiale. To była taka szybciutka recenzja właśnie dla tych, którzy zastanawiają, zastanawiają się, czy warto obejrzeć Cyberpunka. Nie chciałam się tutaj za bardzo rozgadywać, to miała być taka króciutka po prostu informacja. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do subskrypcji, komentarzy, lajkowania filmiku oraz na mojego TikToka Wikachu dwadzieścia dziewięć. Serdecznie zapraszam. No i do następnego!